Siemaneczko widzowie, witajcie na moim kanale, ja jestem Amanda i dzisiaj jestem sama. Dzisiaj nagrywam takiego bardziej luźnego vloga, bo mam tak, mam do odebrania paczkę, yy, taki spóźniony prezent na dzień chłopaka yy, i przygotować imprezkę. Yy, no ale na samym początku chciałam oczywiście z wami się przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco. Zapraszam na mojego Instagrama i na mojego TikToka. Yy, no i co, jedziemy do paczkomatu, odbieramy paczuchę i zobaczymy w domu, jak to wszystko wygląda, bo to jest taki prezent spersonalizowany i no, myślę, że będzie Kamil zadowolony.
Czy klauzula czyjegoś
Dobra, skoro jesteśmy już w domku, to ja szybko otwieram paczuchę, bo jestem ciekawa, jak to wygląda wszystko. Coś, co zawsze chciałam mieć, znaczy to są w ogóle dwie paczki jakby. Yy, ale to ja zawsze chciałam mieć, a z racji tego, że mieszkam z Kamilem, to... Kurde. To to jest też prezent dla mnie. Yy, to jest ta, wiecie, ramka ze Spotify z naszą piosenką. Ja nie będę tego wyciągać z folii, bo ja mu to dam w folii. Ale będzie to wyglądać tak i będzie to gdzieś u nas leżeć. I nasza piosenka, słuchajcie, to jest na serio. I tu jest nasze zdjęcie. Piosenka właśnie od Bedoesa, bo te sześć lat temu Kamil mi powiedział, że to jest nasza piosenka i ona tak do tej pory została i się już nie zmieni. Tak, tu mamy podkładkę pod kubek z naszym zdjęciem. Jest koszulka. Kamil, fajne ciecho, polizane, zaklepane. O, jaki ładny. Mamy pełno kubków. Jest kubek z naszym zdjęciem, a tutaj z tyłu dałam serduszko, albo ono tam było. Nie pamiętam, szczerze mówiąc. Tak się prezentuje prezent dla Kamila. Wszystkie te rzeczy są z Photoboom. Mają dużo takich właśnie rzeczy spersonalizowanych. Jeżeli lubicie takie prezenty robić komuś, ja uwielbiam, szczerze. Najbardziej cieszą mnie takie rzeczy, które ktoś stworzył. No albo własnoręcznie, albo tak, wiecie, sobie pomógł i kupił coś, co jest tak stworzone tylko dla niego. Dobra, idę teraz tu ładnie posprzątać i będę do was się odzywać. Dobra, ja już sobie ogarnęłam u Lenki w pokoju. Tak wiecie, wstępnie myłam podłogę, żeby miała tutaj czyściutko. Teraz idę im przygotować tą swoją słynną deseczkę słodyczy. No ten taki mój talerzyk. Mm, jeszcze muszę skoczyć do sklepu po jakieś picie dla dziewczyn. E, ale mamy tu poki, jak dobrze mówię, od Natsu. Mamy żelki, pianki, chrupki, takie mini pizze, cukiereczki i pistacje. No i to im tutaj wrzucę i zostawię im to na biurku. Potem z dziewczynami podjedziemy, to kupimy coś do picia, żeby miało jakiś soczek. No i co? No i za półtorej godziny jadę po Lenkę i po Lilę. Dziewczyny poszły się malować, ja zrobiłam live'a i zrobiłam też moje pieczonki. Znaczy nie zrobiłam, ale są już Są już w garnuszku i wygląda to tak. I mam nadzieję, że to będzie dobre. A teraz zabieram się za montu. Nie, słuchajcie, żeby nie było tak, że ja mam swoją tapetę, bo nie wiem, bo mam jakieś samouwielbienie. Nie, Kamil mi ustawił taką tapetę. Ale ja zabieram się za montowanie filmu z otwierania paczek od firm i... I co? I będę do was się odzywać. Trzymajcie kciuki, żebym go zmontowała w miarę szybko, bo tam jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo materiału. Hejka, hej widzowie, mamy już y, nowy dzień i właśnie przyjechałam po Lenę, bo za chwilę, za pięć minut kończę i zabieram ją na zakupy, bo moje dziecko, powiem wam, strasznie urosło i wszystkie spodnie są na nią za krótkie, więc powiedziałam, dobra, jedziemy, poszukamy jakichś fajnych gaci. Szukamy jakichś fajnych spodni. No mam nadzieję, że coś znajdziemy w forum, bo naprawdę już w lato chodziła cały czas w spodenkach, bo wiecie, ona w pasie to ona może i nie, nie przytyła, ale urosła i wszystkie te długie spodnie są na nią niestety, ale za małe. Więc czekam na Lenkę i jedziemy do forum i zobaczymy, czy uda się znaleźć nam jakieś fajne ciuszki dla niej. Mam nadzieję, że tak. Siemano, jesteśmy już z Leną i dojechaliśmy do forum, więc idziemy do H M u, tak?
Nie wiem, czy do H M.
No głównym chyba naszym celem jest H M i może
Ale przejdziemy się po sklepie i zobaczymy.
rezerw, bo no nie, bo wreszcie są takie ubrania, w których ty nie chodzisz. Ja myślę, że w H M coś znajdziemy. Yy, dobra, lecimy i widzimy się w sklepie. Co? Podoba ci się to?
Nie wiem. Mało to
No tam są jeszcze. Czemu ty nie idziesz? Czarny kolor.
Wednesday.
Wednesday, matko, Wednesday. No widzę, widzę. Faktycznie Wednesday. A to są takie chyba tu na Halloween <laughs> rzeczy po prostu. O, nieładnie tak. Nie ma miejsca już. Czuję, że to będą długie zakupy, naprawdę.
Dobra, to nic nie ma.
Nic tu nie ma? Świetnie, świetnie. Sklep numer dwa.
Ja mam to takie. Mam to takie.
No masz takie.
Grincha.
Ty, przyszliśmy po spodnie.
Wiem.
Lena do mnie przed chwilą mówi, a jak nic nie kupimy, to możemy iść do McDonalda. Po ciuchy przyszliśmy. Ej, specjalnie tu jechałam, żeby jej kupić jakieś ubrania i jak ona sobie nic nie kupi, to będę załamana. Patrzcie, jaka cute piżamka. Jest świetna. Sama bym w takiej chodziła normalnie.
No i kolejny sklep, ale nadal szukam. Ale Lena jest wybredna. Woli chodzić w starych ciuchach, za małych, bo nic jej się nie podoba.
Tylko dzwony są na mnie dobre.
No,
Czy to już by nie było dobre, ale...
<laughs> udało nam się znaleźć. Udało nam się znaleźć dzisiaj jakieś spodnie, które są dobre i nie widać Lenie całych kostek. Ale widzę, że zakupy z Leną są ciężką rzeczą. No, ciężką, ciężką.
Dobra, z tym się zgodzę.
Bo co?
Z tym się zgodzę.
<laughs> Zgodzisz się? Załamka na zakupach. Yy, tak, teraz to mamy mus- ma masę rzeczy do przymierzeń.
Ale jeden jest taki ładny. Hmm.
Tak, pani nam pomagała wybierać i bardzo dobrze, my to już tak obejrzeliśmy i mówimy, nic tu nie ma i pani nam pomogła, więc przymierzamy dalej.
Jak to nie ma kieszeni? Czemu nie mogę?
Bo to nie ma kieszeni. To są fake kieszenie. Dobra, słuchajcie, my już wróciliśmy z zakupów. E, niestety, ale Lena jest mega wybredna i, i wybrała sobie tylko spodnie i sweterek.
Tomato, tomato. No ale tam nie było też ładnych rzeczy.
Z tym, że ja jeszcze znalazłam bluzkę za sześć złotych w H M-ie. Co to się dzieje? Nie dla ciebie bluzka.
No, i co?
Yy, znalazłam bluzkę za sześć złotych w H M-ie i mówię, dobra, kup, przymierzysz w domu. I jak nie będzie fajna, no to to jest sześć złotych, to tam już trudno.
Sprzedam na Vinted.
Sprzeda na Vinted. Yy, ale przymierzysz tą bluzkę teraz do tych spodni od razu?
Sweterek przymierzam do spodni.
A przymierz bluzkę, pokażesz się widzom, a potem możesz tą bluzkę zdjąć i pokazać widzom sweterek. I zobaczymy od razu, jak wyglądasz. Dobra, Lena leci się przebrać i pokazujemy się. Fame M M A. Dawaj, Fini, nie daj się, nie daj się. <laughs>
Tylko muszę się pomniejszy.
Boże, co? Kto tak się wyprosił?
No mama.
Aha, spodnie idę zmniejszyć Lenie i już wracam. Przepraszamy za kartony.
Top model.
No i to była koszulka za sześć ziko i spodenki takie mamy.
Top model.
No, sweterek fajny, fajny. Tak, więc to były takie nasze mini zakupy.
Uszę
No bo Lenie się nic nie podoba. Musimy wybrać się do Zary, ale my nie mamy w Gliwicach, a ja się boję jeździć do Katowic, a chyba Katowice mamy najbliżej. Czemu ja warczysz tutaj? Zostaw siostrę. E, no, więc to był taki odcinek, taki vlog dwudniowy.
Serio.
E, I co?
Dudi, dudi, bela, bela, ej.
I, i, i to już koniec. Nie ma już nic. Nie no, po prostu...
Ja się przy tej piosence popłakałam, jak byłam na obozu i puścili tę piosenkę, to ja się normalnie popłakałam.
Jeżeli taki luźny vlog, vlog wam się podobał, to oczywiście stawcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!